Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno, i dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Zatem Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Wszedł znowu do synagogi, był tam człowiek, który miał uschniętą rękę. Śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: czy wolno w szabat uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dookoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Do dzisiaj w judaizmie wśród Żydów jest takie przekonanie, że jedyną rzeczą, którą można zrobić w szabat, to jest takie działanie, które polega na uratowaniu życia człowieka.
I ciekawe jest to, że kiedy Żydzi mówią o szabacie, to mówią głównie o działaniu Boga. To Bóg w szabat na przykład przyjmuje ludzi do swojej chwały, kiedy umierają. A przecież tak się zdarza, że ktoś umiera w sobotę, w szabat. To Bóg powołuje ludzi do życia, kiedy ktoś się poczyna w sobotę. To jest działanie Boga, bo Bóg działa w szabat. I dzisiaj widzimy w Ewangelii, jak Pan Jezus działa w szabat. Szabat dla nas to niedziela. Kto wie z dzieci, dlaczego niedziela jest naszym szabatem? Dlaczego my nie spotykamy się w sobotę, tylko w niedzielę? Bo co się stało w niedzielę? Co się zmieniło? Chrześcijanie zmienili dzień szabatu. Kto pamięta z dzieci komunijnych? Gosia? Tak. Bo Jezus zmartwychwstał. Wydarzyło się coś niesamowicie ważnego w świecie, w historii naszej, że Pan Jezus w niedzielę zmartwychwstał i chrześcijanie zaczęli czcić Pana Boga właśnie w niedzielę. To jest nasz szabat. No i teraz co ma się stać w ten szabat nasz? Co ma się stać w niedzielę? To, co jakoś dla mnie w tej Ewangelii jest takie niezwykle ważne, to jest taki fragment, w którym mówi o tym, że kiedy Pan Jezus w szabat właśnie spotkał człowieka, który cierpiał w synagodze, to kazał mu stanąć na środku. Pomyślałem sobie, Jezus przecież nie musiał tego robić. Święty Marek pisze, że Pan Jezus powiedział, podnieś się na środek. Czyli postawił go na środku. Co Pan Jezus chciał przez to powiedzieć? Chciał powiedzieć, że ten człowiek jest bardzo ważny. Że on jest tutaj najważniejszy. Za chwilę uzdrowił jego rękę, uzdrowił go, uszczęśliwił go. I zobaczcie, że o to chodzi w naszym przeżywaniu szabatu, że wydaje nam się tak na pierwszy rzut oka, że my stawiamy Boga na środku. I tak jest, i tak mamy robić. Czcimy Go, chwalimy Go w niedzielę, modlimy się do Niego. A co On w odpowiedzi robi? On w odpowiedzi robi coś takiego właśnie jak w tej Ewangelii, że stawia nas na środku. I mówi, Ty jesteś dla mnie ważna. Ty jesteś dla mnie ważny. Twoje sprawy są dla mnie ważne.
I my tego bardzo potrzebujemy, żeby Bóg postawił nas na środku. Żeby doświadczyć tego, że jesteśmy ważni dla Niego, że nasze życie jest ważne. Wczoraj to w czasie pierwszej Komunii Świętej pięknie wyglądało, bo byliśmy skupieni na dzieciach, które przystępują do pierwszej Komunii Świętej i od razu było widać, że one są ważne. 15 dzieci, najważniejsze osoby w tym kościele. I Pan Bóg mówił im, jesteście dla mnie ważni. To, o co się modlicie, to za co dziękujecie, to o co prosicie, to z czym przychodzicie tutaj do kościoła, to jest dla mnie ważne. Tak jak to cierpienie tego człowieka, ta jego uschła ręka była dla Pana Jezusa bardzo ważna. Jezus mówi, wyjdź na środek. Niech wszyscy Cię zobaczą. Niech zobaczą, że ja Ciebie widzę. I druga rzecz, taka konsekwencja takiego myślenia, kiedyś wybrzmiała w czasie Soboru Watykańskiego II, kiedy biskupi napisali, że to człowiek jest drogą Kościoła. Potem powtarzał to bardzo często święty Jan Paweł II, że to człowiek jest drogą Kościoła. I że Pan Bóg wzywa nas do budowania takiego Kościoła, w którym ludzie są ważni. Że są ważni z tym, w jaki sposób cierpią, w tym, w jaki sposób się radują. Że tutaj właśnie chodzi o nas. Nie? W Kościele chodzi o nas. I chcemy siebie dzisiaj zauważyć w takiej odpowiedzi na to słowo. Zauważyć siebie. Nie zauważyć, że jesteśmy ważni dla Boga, ale też zauważyć siebie. I pomyśleć sobie, czy ja tak chcę w Kościele, nie? Czy taki Kościół chcę tworzyć, współtworzyć, w którym ludzie są ważni dla Boga i ważni dla nas nawzajem. To jest takie światło, które dzisiaj, myślę, otrzymujemy z tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, szabat polega na tym, że Pan Bóg stawia ciebie na środku. Nie? Wydaje nam się, że my coś dla Niego robimy. Przychodzimy do kościoła, trudzimy się, żeby rano wstać, ogarnąć dzieci, przyjechać tutaj i często na ostatnią chwilę, bo rzeczy się komplikują. I wydaje się, że coś robimy takiego bardzo ważnego dla Pana Boga, a On nam pokazuje, to ja Ciebie teraz postawię na środku. Jesteś dla mnie ważny. Jesteś dla mnie ważna. Powstańmy.